Cześć, z tej strony Damos 3DT. Krótkie info i podsumowanie serii Shorts, typy dnia. Słuchajcie, od powstania kanału i powstania serii Shorts, w której wrzucam darmowy kupon dziennie, czasem bywały dwa kupony dziennie, po miesiącu czasu darmowe typy dały prawie 2600 funtów czystego profitu. Gdybyś ty, oglądający mnie teraz widzu, od otwarcia kanału stawiał kupony, które publikowałem, trzymał się twardo ustalonych zasad i robił wszystko w ten sam sposób, o którym mówię w materiałach na kanale, zarobiłbyś dokładnie tyle samo w tej bądź innej walucie. Niezależnie od wielkości twojego budżetu, byłbyś zarobiony. Grając taką samą czy inną płaską stawką, byłbyś zarobiony. Ale to nie wszystko, bo grupa 3DT zarobiła więcej niż tylko darmowa seria na YouTube. Na grupie gramy masę innych kuponów, które z powodzeniem przynoszą zyski. Jeśli jesteś zainteresowany i chcesz dołączyć do grupy, chcesz więcej typów, chcesz dowiedzieć się o rzeczach, których nikt nie powie tobie publicznie, chcesz gotowe strategie, które pozwolą tobie systematycznie wybierać typy na kupon i przede wszystkim chcesz po prostu zarabiać na bukmacherce, bo tylko ciągle tracisz pieniądze, zapraszam cię do grupy 3DT. Info, jak dołączyć do grupy, masz w opisie tego filmu, jak w opisie każdego innego, który jest na kanale. Pozdrawiam serdecznie, przestań wreszcie tracić pieniądze i dołącz do nas, nie pożałujesz, cześć!